Mówią, że jeśli telefon zadzwoni dokładnie o trzeciej trzydzieści trzy w nocy, nie wolno odbierać. To nie jest zwykły numer, że to cień duszy, który nie jest znany w spokoju i że kiedy odbierzesz, coś się budzi. Ale przecież nikt w to nie wierzy, prawda? Była pewna dziewczyna, mieszkała sama w starej kamienicy w dużym mieście. Noc, klasyka. Przeglądała media społecznościowe, jadła chipsy, śmiała się z memów i wtedy nagle zadzwonił telefon. Dokładnie trzecia trzydzieści trzy. Numer same zera i trójki. Oczywiście odebrała, przecież to tylko żart, co nie? Po drugiej stronie tylko szum, głęboki, jakby ktoś oddychał w podziemiach. I wtedy szept, widzimy cię. Rozłączyła się, zaśmiała się, durne jaja sobie robią. Ale potem światło zaczęło migać. Telefon wcześniej rozładowany znowu zadzwonił, dokładnie o trzeciej trzydzieści trzy. Już nie odebrała. Rano chciała sprawdzić numer, ale w historii połączeń w ogóle go nie było. Jakby noc wymazała wszystko. Kilka dni później znowu dzwonek. Drżącą ręką odebrała. Głos był spokojny, lodowaty. Skoro odebrałaś, drzwi już się otworzyły. Gra się zaczęła. Od tamtej nocy nikt już nie widział mnie, nikt już jej nie widział. Mieszkanie było zamknięte od środka. Lustro w łazience roztrzaskane od środka. Telefon pęknięty, jakby coś z niego wyszło. Morał. Masz jaja. Odbieraj po trzeciej trzydzieści trzy. Ale potem nie płacz, że cię nie ostrzegano.